Zeznania Łukasza Byczku wywołały niejedną salwę śmiechu z każdej strony, bo tu nic nie trzymało się kupy. Choć napisał na grupie, że to on jest sprawcą, to już w sądzie się tego wyrzekał. Z czasem zorientował się, że taka linia obrony będzie nieskuteczna i zaczął przekonywać, że napisał tak dla beki.
Każdy wie, że ty napisałeś to dla beki, a Hipa robi to, żebyś miał bana. Ale no wiesz, muszę być obiektywny.
Dla beki czy nie dla beki, oskarżyciel nie ustąpił. Musi ponieść konsekwencje tego, co napisał, stwierdził, powołując się na precedensową sytuację, kiedy Bartek dostał bana za rzekome podpalenie wioski Jana. Rzekome, bo nie było dowodów, a jedynie podejrzenia. Bartek wprawdzie dzień wcześniej groził podpaleniem, ale przecież ktoś mógł go wrobić.
Zmieniło się moje podejście do prawa. Dzisiaj bym mu nie dał takiego bana.
A jakiego bana dostanie Łukasz? Zastanawiali się widzowie rozprawy. A to wcale nie było takie oczywiste, bo nie ma żadnych konkretnych regulacji banów. Łukasz wraz z dwoma świadkami kilkukrotnie zmieniali zeznania, aby złagodzić wymiar kary. Na początku wypierał się czynu. Później zaznaczył, że baza i tak nie należy do Hipy, tylko do Maćka. Maciejo potwierdził, że dostał odszkodowanie od Łukasza. I tu zasadnicze pytanie. Po co to całe odszkodowanie, skoro baza, o której Łukasz rzekomo nie wiedział, należy zarówno do Maćka, jak i do niego samego? A Maciek przecież sam pozwolił mu na ten grif?
Mi się mylą zeznania, bo mówię na bieżąco, a ten już pewnie od miesiąca knuł, co ma powiedzieć.
Czy przekonuje Państwa takie tłumaczenie? Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Sąd skazał Łukasza oraz Tajgiska na jednodniowego bana. Ten drugi przyznał się do współudziału pod sam koniec rozprawy.
Wiadomo, że Wojtek rzuca się w ogień za Łukasza, bo i tak nie gra i ten ban nic mu nie zmienia, ale skoro sąd uznaje go za współwinnego, to nie zamierzam tego podważać.
Zapytałam Hipę, czy to prawda, że uknął Łukaszowi bana miesiąc do przodu.
Cała ta drama o Grief dowiodła, że on ma ujemne IQ i nie zaczęła się miesiąc, tylko 3 miesiące przed rozprawą, jeśli o to pytasz.